O, dzwonią. Te, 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 te. Co wy tam chcecie? Eee, kurwa, no niezbyt, nie? Paz jeszcze nie, pierdolej. W ogóle Pazzi Ost, ty, czaicie? To jest pizzeria ogólnie, nie? Mm. I akurat ten punkt tam na tym Oście, tego nie zapomnę, od tamtej pory w ogóle tam nie przyjeżdżam już. Zresztą rzadko wpada i wyjebane na nich. Co nie dostanę, to właśnie tak jak teraz na jakieś zadupia typu Balmer, stadiony i tak dalej. Chciało mi się raz lać. Mówię normalnie, gdzie jest toaleta? Ja już nawet się nie pytałem, czy mogę, no bo to normalne i logiczne. Wykonuję dla was jakąś usługę, no to chyba o takie sprawy jak skorzystanie z toalety nie, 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 nie wypada mi pytać. No jakby pytam się po prostu, gdzie jest, bo nie wiem. Laska mi wypierdala z tekstem, no tak, ale musisz zapłacić euro. <laughs> Kurwo! Naszczałem jej na ryj. W myślach. <laughs> Czaisz to? Z kibla. Gdzie ja, najśmieszniejsze jest to, pamiętam, teraz mi się przypomniało, jakieś parę dni przed tą sytuacją, normalnie pokazali mi, gdzie jest kibel, idź spoko luzik, nie? W ogóle jak zero gadki. Czekaj, tutaj muszę skręcać. No i powiem wam, że kibel zajebiście upierdolony. <laughs> Proszę. <laughs> No i widzicie, one krążą, nie? Tu, tu i gdzieś tam. Powracając, nie? Wchodzę do kibla, a tam syf, kiła i mogiła, nie? To czyli wszystko jasne, nie? Przychodzę parę dni później, już chcą mnie kroić euro za skorzystanie. <clears throat> Także jebać ich.